Sporty walki możecie obstawiać na stronie etoto kropka p l.
ETOTO. Legalny polski bukmacher.
Mateusz postraszył A K czterdzieści siedem, ten Kałasznikow będzie mocno uderzał, czy ty jakąś inną broń w zanadrzu trzymasz?
E, no na pewno będzie silno uderzał przy takiej, przy takiej masie, jaką ma, ale no jakoś tam specjalnie nie będę się tutaj stresował tymi mocnymi uderzeniami, też jestem w stanie przyjąć mocne ciosy.
Każdy się zastanawia, co oznacza ten podtytuł gali na, na krawędzi, ale chyba ten podtytuł pasuje najbardziej do ciebie. Jak to widzisz?
Nie, ja myślę, że tutaj promotor zrobił go z myślą o sobie i całe życie na krawędzi gdzieś żyje. Na pewno moja kari-, moja walka i moja kariera jest najbardziej na krawędzi. Myślę, że też e, większość ludzi będzie taka niewiadoma, co z moją walką, więc na pewno będzie też e, duż, dużą e, rzeszę kibiców, aby zbierze się, żeby ją, ją, ją zobaczyć, bo są ciekawi.
Trudno oddzielić przyjaźń od y, boksu, jak to będzie jutro wyglądało?
Inaczej, w, poza ringiem jesteśmy dobrymi kolegami, w ringu, no to można powiedzieć, że będzie mój wróg tak naprawdę.
Jak wyglądał ten okres przygotowawczy? Jesteś z tego zadowolony? Bo widać u ciebie duży spokój, cały czas uśmiech na twarzy.
Tak, oczywiście. Ja, ja próbuję być jak najspokojniejszy przed tą galą. E, tak, przygotowania były ciężkie, daliśmy sobie wszystko, więc po prostu skąd, właśnie stąd ten jest ten spokój.
Kolega ma tutaj pytanie, dlaczego jesteście całe na górze odkryte, a macie zimowe buty?
Wiesz co, tak nas ubrali, co ci mam powiedzieć? Ale nie są zimowe, no co ty? Tylko to są snajkersy tak zwane, nie?
Żeby było stabilnie dość.
No.
Żeby było stabilnie.
Każdy mówi o tych czternastu miesiącach bez, bez nokautu, jak ty to widzisz i, i czy to jest troszeczkę presja, czy, czy ty po prostu robisz swoje i tak jak powiedziałeś, krew i, i dopiero nokautujemy?
No ja lubię boksować pod presją, bo sam sobie tą presję na początku wy, wytworzyłem. No, wi- no wiadomo, kto mnie zna, kto śledzi te wywiady, no to wiadomo, że, że inne miałem myślenie w wieku osiemnastu, dziewiętnastu, dwudziestu lat, a inne mam teraz, jak dochodzę do trzydziestki, tak?
Debiut, nowa stacja, ceremonia ważenia, coś się zmieniło?
Stacja. <laughs> Resztę myślę, że wszystko po staremu. Jesteśmy skoncentrowani, zadowoleni, kochamy swoją pracę, kręci nas ten job. To jest pewien produkt telewizyjny, który musi się zgadzać w każdym aspekcie i jak ktoś włącza T V P Sport w sobotę wieczorem, to ma dostać po pierwsze trochę dobrego sportu, po drugie dobrze opakowaną rozrywkę.